A, witam kochani. Znowu mm, w kolejnym filmie. Tym razem też mamy negatywne. Jedziemy z negatywnymi, <laughs> bo one są ważne, bo o nich chcemy mówić, bo je chcemy tutaj położyć na warsztat i je przepracować. Te pozytywne nie sprawiają nam tylu problemów, prawda? Zawsze się zastanawiamy nad tymi, które są negatywne i co z tym fantem zrobić. Annoyed, not again, poirytowany, zirytowany. Ask yourself, what is annoying you right now? Zapytaj siebie, co cię irytuje w danej chwili. Drugie, how does it affect you? W jaki sposób to cię zmienia? Jak to na ciebie wpływa? Trzecie, what needs to be done to change the situation? Co trzeba zmienić? Co, co, co musi się stać, żeby zmienić tą sytuację? Afirmacja. I can communicate my thoughts and feelings in a positive way and go with the flow of whatever life brings. Ja mogę komunikować się z moimi myślami i uczuciami w pozytywny sposób. I mogę podążać za ścieżką, która prowadzi tam, gdzie prowadzi. Gdziekolwiek to prowadzi, akceptuję to. Hmm, też fajne. Hmm? Bored. Mamy bored, kochani, czyli znudzony, znużony. Nothing ever happens. Nic się nie dzieje w moim życiu. Zapytaj siebie, what would you like to be doing? Co chciałbyś robić w życiu? Albo w danym momencie. Drugie. How long have you been feeling this way and why? Jak długo czujesz się w ten sposób i dlaczego? Trzecie. What needs to happen to take you out of boredom? Co musi się stać, zdarzyć, żeby wyciągnąć cię z tego uczucia nudy? Affirmation. Afirmacja. Life is what I make it. I can enjoy the quiet times, but I know when to move on. Anything and everything is possible if I set my mind to it. Fajne. Życie To ja kreuję moje życie. Ja mogę cieszyć się ciszą w danym momencie, ale wiem o tym, że kiedy jest czas coś zrobić, to mogę to zrobić. Cokolwiek, kiedykolwiek, to jest możliwe, kiedy ja ustawię tak swoje myśli, żeby tak było. Wystarczy, żebym ustawił tak swoje myśli. Hmm? Bardzo fajne też. Hmm? My jesteśmy panami swojego życia i my kreujemy swoje życie. Negative, czyli negatywny. Uuu, I'm not good enough. I to, słuchajcie, jest tak, że każdy z nas ma to uczucie. To nie jest tak, że jeśli to czujesz, to jest coś z tobą nie tak, bo to ogólnie jest właśnie fajnie, że, że to jest coś, co przemija. To nie trwa wiecznie. No chyba że jest tak, że przez długie lata się tak czujesz, no to wtedy musisz poprosić o pomoc terapeuty, psychologa, ale y, jeśli to odczuwasz tak jak nastrój, dwa dni, jesteś negatywny, leżysz w łóżku, nie chcesz wychodzić, później wstajesz i po prostu mm, świat jest twój, no to, y, to jest po prostu normalne. To jest coś, co nas ludzi charakteryzuje. I'm not good enough. To jest tylko czasowe. Why should anyone care about me? Ja nie jestem wystarczająco dobry. Dlaczego inni mieliby się o mnie martwić? I'm not good at anything. Nie jestem praktycznie w niczym dobry. It's no good. Jest źle. It won't work. Nie, nie będzie działać. Nic nie będzie działać. Zapytaj siebie, how does your negative thinking affect your life? W jaki sposób twoje negatywne myślenie wpływa na twoje życie? Drugie. What are your most common negative thoughts? Write a list. Jakie są twoje um, najczęstsze negatywne myśli? Wypisz je. Trzecie. What positive things can you say about yourself? What do you like about yourself? Jakie pozytywne rzeczy możesz powiedzieć o sobie? What do you like about yourself? Co lubisz w sobie? Ja jeszcze bym tutaj dodała write a list, <laughs> że napisz to, tak jak z tymi negatywnymi, to i z tymi pozytywnymi napisz tą listę.
Affirmation. I choose positive thoughts for a positive future. I fill my soul with upbeat vibes. I'm on the right path. I to, jeśli masz te negatywne myśli, takie jak tutaj były przedstawione, to ta afirmacja powinna być częściej mówiona. Powtarzaj sobie za każdym razem, jak wstaniesz, wypisz sobie to na kartce, jak się obudzisz, żeby się widział i przeczytaj to na głos kilka razy dziennie. I wybrałem pozytywne myśli po to, żeby mieć pozytywną przyszłość. Ja wypełniam moją duszę z pozytywnymi wibracjami. I'm on the, ja jestem na dobrej ścieżce. Mm, fajne. Ta afirmacja. Ta afirmacja wypisana przy łóżku. Dziękuję, kochani. Zapraszam na kolejne karty. Jakkolwiek się czujecie, wybierzcie ten odcinek, gdzie będziecie widzieć te emocje, które są w Was i czytajcie, słuchajcie, odpowiadajcie. Jak będziemy więcej wiedzieć o sobie, będziemy bardziej świadomi, będziemy bardziej szczęśliwi, będziemy bardziej w stanie pomagać sobie, czyli nie będziemy potrzebować aż tak dużo um, pomocy z zewnątrz, tylko sami będziemy potrafili radzić sobie z różnymi przeciwnościami losu. Zrób sobie burzę mózgów z koleżanką, z kolegą, z bratem, z siostrą i działaj, eksploruj siebie, myśl o tym bardzo często, co czujesz, jaka jest twoja emocja, e, gdzie ona się znajduje, jak ja się z tym czuję, skąd się wzięła, co mogę zmienić. Także zapraszam na kolejny odcinek.